Witam. Jak widzicie, Mercedes, wiadomo jaki, M P cztery Actros. No i jak idziemy spać, żeby spanie było spokojne, żeby nie było niespodzianki rano, że w kabinie nic nie zostało, bo wszystko nam ukradli, to takie szybkie zabezpieczenie drzwi. Nawet jak z wytrycha otworzy, to i tak nie otworzy. I nie wejdzie i nam nie okradnie kabiny. Niektóre samochody fabrycznie, jak z Belgii jeździłem, to miały takie zasuwy oryginalnie porobione, ryglowane z boku tutaj od strony łóżka. Tak fajnie, oryginalnie, że przy otwieraniu wystarczyło nacisnąć i sprężyna chowała bolec, taki skobel. Tutaj tego nie ma niestety. W Belgii, Francji bardziej kradną, więc tam się kierowcy opatrują w takie rygle oryginalne. No tutaj pas no napięty tak, żeby i fotel odsunięty tak, żeby drzwi nie można było otworzyć, jak uchyli to troszkę. Oczywiście bez problemu starczy ten pasek, przesuniemy fotel do przodu, to na luzie, na luzie się zapina, no i wycofujemy do tyłu. Po zapięciu spuszczamy powietrze z fotela, żeby jeszcze się obniżył. Napięcie jest tak duże, że wystarczająco trzyma. Nikt tego nie otworzy. To wszystko, cześć.